Mówiłeś przed chwilą, że pomaganie młodym ludziom na rynku pracy to trudne zadanie. A czy ten włożony trud przynosi efekty? Czy widzisz te efekty swojej pracy?
Przynosi efekty, przynosi dzięki naszej pomocy, pomocy Biura Karier W S I S, rocznie kilkaset osób znajduje zatrudnienie za naszym pośrednictwem, więc są to niezłe, niezłe wyniki, czy to na targach pracy, który plakat jest za mną widoczny dziesiątego kwietnia w hali Podpromie w Rzeszowie odbędą się Podkarpackie Targi Pracy, to już kolejna ich edycja, prawie siedemdziesięciu wystawców, największe targi do tej pory, jakie nam się udało zorganizować. Na największej w regionie hali siedemdziesięciu wystawców będzie prezentować swoje oferty, oferty przede wszystkim pracy, praktyk, szkoleń, oferty staży również, także każdy znajdzie coś dla siebie, osoby młodsze, studenci, osoby już z doświadczeniem zawodowym, osoby starsze, zarówno praca dla osób z doświadczeniem, bez doświadczenia, dla osób z wykształceniem, również dla osób bez wykształcenia, praca umysłowa, praca fizyczna. Wszystkie te oferty będzie można znaleźć w czasie Podkarpackich Targów Pracy dziesiątego kwietnia. Co do jeszcze młodych osób, to bardzo ważną rzeczą jest, aby się odpowiednio przygotować do targów, czyli wcześniej sprawdźmy nasze C V, a jeżeli nie mamy w ogóle tego C V, no to po prostu napiszmy je w odpowiednim.
To ja o te sprawy jeszcze będę pytał właśnie o C V, o przygotowanie dokumentów aplikacyjnych, nawet o sens przygotowywania jeszcze tradycyjnych dokumentów aplikacyjnych. Będę też pytał o to, jak przygotować się do targów pracy. Natomiast chciałbym jeszcze pogrążyć i dopytać o te efekty pracy. Mówiłeś, że kilkaset osób znajduje zatrudnienie, a ile osób jest kierowanych na praktyki, na staże, dla ilu osób ta kariera, która się zaczyna w biurze karier, potem się rozwija bardzo owocnie. Masz takie dane?
Mhm, jak najbardziej mam, posiadam takie dane, ponieważ praktyki zawodowe na każdej uczelni są obowiązkowe, czyli uogólniając, każdy student, w naszym przypadku to jest na ostatnim roku studiów, będzie musiał odbyć praktyki zawodowe. Rocznie kierujemy ponad tysiąc osób na praktyki zawodowe. Część osób jest zwolnionych z praktyk w przypadku, jeżeli praca zawodowa, którą wykonują, jest zgodna z kierunkiem. Po złożeniu odpowiednich dokumentów, po rozpatrzeniu podania przez dziekana odpowiedniego wydziału, to dla tych osób praktyki są zaliczone na podstawie odbywanej pracy. Podobnie również jest ze stażami, które, które to studenci odbywają. Natomiast wszystkie te osoby, które nie pracują w zawodzie zgodnym z kierunkiem, bądź też no, studenci, którzy się kształcą i nigdzie nie pracują, no to mają obowiązek odbycia praktyk. Praktyki są doskonałą okazją do tego pierwszego doświadczenia. Wiele firm po praktykach zatrudnia studentów bądź na umowę o pracę, bądź na początku umowę zlecenia, jakieś tam zlecenia płynące dla grafików, czy realizacja jakiejś kampanii i tym podobne rzeczy. To dowiadujemy się od studentów, więc no jest to dla nas jakaś tam wartość dodana, że dzięki temu, że ktoś został wysłany na praktyki, może, może sobie dorobić, no i zdobywać kolejne doświadczenia, być może zostać również w pracy. Podobnie jest po stażach. Na staże wysyłamy zdecydowanie mniej osób, przede wszystkim przez to, że projekt, który realizujemy w jeden staże informacja, zatrudnienie, ma ograniczenia, zarówno staże studenckie, mamy określoną liczbę osób, które możemy wysłać na staż, jak i staże absolwenckie, również mieliśmy limit tych staży, stąd też nie mogliśmy wysłać, skierować wszystkich osób, które były zainteresowane. W jednej edycji staży przyjmujemy około stu, nawet do stu czterdziestu ofert staży, natomiast no, jesteśmy w stanie kilkanaście osób skierować na staże, w związku z czym no, konkurencja jest dość duża. Świadczy zainteresowanie stażami zarówno ze strony pracodawców, jak i naszych studentów i absolwentów. Świadczy o tym, no, że staże są wymierną korzyścią dla, dla wszystkich. Wszyscy są nimi zainteresowani, w związku z czym no, w obecnej sytuacji my jako uczelnia staramy się o zdobycie środków na to, aby nasi studenci i absolwenci realizowali staże. No a z drugiej strony świadczy też o tym, że nasz ustawodawca powinien zapewnić jakieś środki na realizację właśnie tychże staży dla studentów, absolwentów uczelni wyższych w Polsce, po to, aby młode osoby mogły zdobywać niejednokrotnie to pierwsze bądź jedno z pierwszych swoich doświadczeń.
Okej.